Dzień dobry kochani, witam Was. Środowy poranek. Tak jak widzicie, po burzy wschodzi słońce. U mnie też będzie dobrze. Dziękuję Wam za wczorajsze wsparcie. Ja wyszłam na spacer, żeby <laughs> zrobić kroki. Już mi trochę lepiej, ale miałam nieprzespaną noc, jakoś taka byłam zestresowana. I dziękuję Wam za te wszystkie miłe komentarze. Aż mi się tak <laughs> ciepło na sercu zrobiło. No miałam taki właśnie dzień załamania, ale na to się zebrało też kilka powodów. W piątek idę do lekarza, zrobiłam sobie termin. Będę robiła badania krwi, muszę zobaczyć, jak się nazywa ta insulinoodporność po niemiecku i nie poddaję się. Spójrzcie, tutaj pod zamkiem jest wystawa rzeźb, ale jeszcze nie są wszystkie rozpakowane, więc przyjdę tutaj jutro albo pojutrze i pokażę Wam z bliska, bo tutaj niektóre są tak ciekawe, ale nie będę Wam teraz zdradzać tajemnicy. Dziewczynki moje kochane, chciałam Wam pokazać super korektor pod oczy. Bardzo tani, a naprawdę bardzo ładnie korygujący tutaj te cienie pod oczami. Zobaczcie, jak u mnie to bardzo widać, nie? I teraz chciałam Wam pokazać różnicę. Jak wygląda przed i po. Czekajcie, bo tu mam już jeden, ale on już jest zużyty. Kupiłam sobie w sumie nowy. Chyba że macie jakieś tam inne swoje sprawdzone, to możecie też mi tutaj napisać, bo niestety często jest tak, że te korektory tak się zbierają tutaj pod oczami w tych zmarszczkach, nie? To tak nie fajnie wygląda. Ale tak jak Wam mówiłam, ten krem nawilżający, który mam z Bingo Spa, zarąbiście tutaj nawilża skórę. Sorry za te moje paznokcie, ale jeszcze muszę odczekać, aż odrosną. I słuchajcie, już Wam pokażę, jaka jest różnica z korektorem. Ja sobie będę tam patrzyła teraz w ten i później Wam pokażę. Nawet za dużo w sumie dałam. To może sobie tu od razu też górę posmaruję. O, <laughs> trochę za dużo go dałam. I zobaczcie, jaka jest różnica. Szok, co? Jak fajnie rozjaśniło. Także ja jestem z niego bardzo zadowolona i już Wam pokażę, jaki to jest. Czekaj, tutaj może sobie pomaluję przy Was to drugie oko. Ja nie widzę, ile nakładam tego.
<laughs> Moja Marta zawsze się śmiała, jak była malutka i zwracała uwagę, gdy się malowałam, <laughs> że się otwiera buzię podczas robienia makijażu. Zauważyłyście też, że otwieracie usta? Zazwyczaj jak się maluje oczy albo <laughs> się wklepuje kremy. Co jest różnica, co? No wiadomo, tych wgłębień, no to nie pokrywa normalne, nie? Ale rozjaśniło oko, nie? Także chciałam Wam bardzo polecić ten korektor. Jest to Catrice. Ja już Wam go kiedyś pokazywałam go na holu, tylko Wam nie pokazywałam, jak on pracuje ze skórą. Więc to jest taki korektor Catrice. Ja akurat mam numer... Czekajcie, tak jest, bo ja bez okularów nie widzę. Ja mam numer 15, Honey. Honey czy Honey się pisze. No, Catrice Liquid Camouflage. No, tak. Także jak macie okazję sobie gdzieś kupić, to wypróbujcie. Są różne odcienie, to już musicie sobie dopasować testerami do skóry, nie? No wiadomo też, jak jest skóra opalona latem, no to musi być ten korektor troszeczkę ciemniejszy, bardziej dopasowany do twarzy, no a zimą wystarczy bladzioszek. Jeżeli Was interesuje, jak się sprawdziły u mnie kosmetyki z Bingo Spa i ten krem też właśnie tam, o tym kremie też będę właśnie mówiła pod oczy i jeszcze kilka innych kosmetyków, które testowały Agnieszka i Marta, to zrobiłam taki zbiorczy filmik i to zapraszam Was w czwartek na ten film. A teraz chciałabym Wam pokazać przepis na zarąbiście dobrą, faszerowaną cukinię z mielonym mięskiem i zapiekaną serem. Ja to zrobiłam już w zeszłym tygodniu, ale nie miałam czasu zmontować, więc teraz Wam pokażę ten przepis. Jeżeli lubicie takie potrawy, to Wam bardzo polecam. I w niedzielę, słuchajcie, będzie również gotowanie na ekranie. Tym razem będzie Grzegorz. On sam nagrał, co on tam nagrał? Sztrudel z kurkami, bo teraz jest sezon na kurki, no i poza tym zaczęły teraz tanieć, więc zrobił sztrudel z kurkami, ale nie wiem jak, ja jeszcze nie przeglądałam, jak mu wyszło to nagrywanie i będę musiała <laughs> montować, to pewno to trochę potrwa, ale na niedzielę zapraszam Was, jeżeli lubicie kurki, to na pewno będzie bardzo dobre danie. No, a teraz zobaczcie tą moją cukinię, bardzo Wam polecam.
I tak się prezentuje już upieczona cukinia.
Mam akurat 3,5 cukinii. Obcięłam końcówki z jednej i z drugiej strony, przekroiłam sobie na pół i wrzuciłam do gotującej wody. Około 10 minut należy je pogotować. Tutaj na patelni smażę sobie czerwoną cebulkę, trochę czosnku, papryka, można sobie dodać pieczarek. I ja akurat chciałabym zrobić taką inną wersję troszkę tej cukinii i dodam sobie do smaku jeszcze, tutaj mam startą moją jarzynkę, tą, którą robię już od dawna, też jest przepis na stronie, no jak się robi tą jarzynkę. To znaczy to są w sumie tylko potarte jarzyny z solą. Ja tam pokazuję gdzieś tam na YouTubie mam gdzieś na tym kanale chyba, gdzie jest playlista przepisy Dąbrowskiej, właśnie tam jest też jak ja robię tą jarzynkę. I słuchajcie, zostało mi wczoraj surówki z kiszonej kapusty z marchewką i z jabłkiem i ja sobie je tutaj dorzucę, bo później te podsmażone i uduszone warzywka będą łączone z podpieczonym mięsem mielonym. Więc taką wersję sobie zrobię troszkę z kapustą kiszoną dla odmiany. I się, słuchajcie, tak zestresowałam, że w trakcie gotowania mi się dopiero przypomniało, że nie nagrywam <laughs> normalnie. Aż się, wiecie co, zdenerwowałam, że zapomnę, że po prostu nie zdążę wam tutaj tego nagrać. Teraz muszę podlać trochę to wodą, żeby się udusiło, a cukinię będę już wyciągać z wody, bo już się gotują 10 minut. Jak już sobie gotujecie cukinię, trzeba odczekać kilka minut, żeby się ochłodziła trochę i wtedy wyciągamy środek. Stawiamy tylko troszkę przy skórce, żeby nie była gruba. Ale nie wyrzucajcie tego środka, bo to nam będzie jeszcze potrzebne do farszu. Więc tak sobie tutaj można łyżką, czy tam nożem, czy czym Wam tam lepiej, bo ja nie mam jakiegoś urządzenia tutaj do wyciągania, więc tak sobie wyskrobuję tę cukinię. Za krótko gotowałam, bo miałam sporo tych cukinii w garnku, także w sumie mogłam pogotować jeszcze może ze 2 minutki. Byłoby łatwiej wtedy je obierać, no ale już teraz to muszę sobie jakoś z tym poradzić. Właśnie jedne się bardziej ugotowały, drugie są bardziej troszkę twarde, ale nie szkodzi. Teraz ten środek cukinii odsączę przez sitko i pokroję sobie w kosteczkę.
Akurat nie dodawałam cebuli, bo tam już była cebula w tym pierwszym farszu z kapustą, więc przyprawiam tylko papryką, pieprzem, zioła prowansalskie i tutaj mam pokrojoną cukinię. Tutaj trochę zostawiłam, bo mi się wydaje, że jest za dużo. Mi zostało dosyć dużo tłuszczu, więc ja wezmę tutaj ręcznik kuchenny i troszeczkę to odsączę, bo ja nie lubię, jak jest tak tłuste danie. Możecie też tak zrobić, a możecie sobie tą wodę zostawić, jak tam wolicie. Znaczy wodę i tłuszcz. <laughs> I teraz dodajemy naszą podsmażoną kapustkę z cebulką, to co robiliśmy. No dobrze, tutaj farsz nam już przestygł, więc do tego dodajemy trochę bułki tartej. No myślę, że wystarczy. I jedno jajko. Tutaj mam jeszcze taki tarty ser mozzarella, ale nie musi być mozzarella, może być też inny. I dlatego trzeba było poczekać, żeby ten farsz był zimny, żeby nam nie ścięło jajka i żeby się ten serek nie roztopił, zanim włożymy to do piekarnika. No ile tak z pół paczki chyba dam tego sera. Nie mam proporcji, więc tylko tak na oko robię te cukinie. Słuchajcie, przepis jest od mojej koleżanki, byłej koleżanki, można powiedzieć w sumie znajomej. Wiecie, jak to jest. Poznajemy kogoś, kumplujemy się, mija jakiś czas, okazuje się, że tak nie bardzo człowiek ze sobą dobrze komunikuje, <laughs> drogi się rozchodzą, ale przynajmniej na pamiątkę został mi ten przepis. Także jak to mówią, w życiu nic nie dzieje się bez przyczyny. <laughs> Będziemy mieć teraz dobrą cukinię. Dobra, potrzebuję drugiej ręki, ja sobie to muszę dobrze wymieszać. I tym farszem wypełniamy cukinię i na koniec posypujemy parmezanem. Ja tu mam świeży parmezan, bo ja nie kupuję tego tartego w sklepie, bo mi nie smakuje. Zazwyczaj też jest tarta skóra, a ta skóra, wiecie, ma taki łojowaty smak, więc dlatego kupuję sobie parmezan i sama ścieram. No i jak już posypiecie sobie tym parmezanem, no to wtedy można też dać troszkę zieleninki, albo przed pieczeniem, albo i po pieczeniu, no to już jak tam według gustu, nie? Tak wyglądają cukinie, które będę wkładała do piekarnika, ale w tej chwili ich jeszcze nie daję, bo poczekam no, 2 godzinki, jak Grzegorz będzie wracał z pracy, to na świeżutko będziemy mieli ciepłe cukinie. I właśnie jeszcze a propos holi zakupowych i vlogów takich zwykłych, domowych, to mam taką jedną myśl, którą się chciałam z Wami podzielić.
Nie wiem, czy kojarzycie taką dziewczynę, ona jest tak około 30, młoda dziewczyna. Prowadzi podcasty, ona się nazywa Okuniewska. Ja ją poznałam, właściwie moja Marta mi o niej wspomniała jakiś tam rok temu. Wtedy jak chodziłam z tymi ringami, jak jeszcze mieszkałam w Wiedniu, pamiętacie, chodziłam na kije rano i z tymi ringami i tak dalej, no to ja codziennie słuchałam Okuniewskiej, jej podcastów, chyba ja i moje przyjaciółki idiotki. Bardzo zabawny podcast, gdzie ona opowiada przeróżne takie historie miłosne, wpadki miłosne, różne typy randkowiczów, jak wykorzystują kobiety, na co trzeba uważać, oszukują, ale w taki zabawny, prześmiewny sposób. I dużo opowieści jest, właściwie większość opowieści jest no, na podstawie listów, maili, których ona dostaje od czytelników, także to są takie prawdziwe historie. No i bardzo ją wtedy polubiłam i jak słyszę jej głos, to od razu mi się kojarzy z tymi moimi fajnymi spacerami tam po tym parku albo wokół, tam gdzie chodziłam po osiedlu, często się Wam nagrywałam, nie? Stamtąd. To właśnie gdy słyszę jej głos, to mi się z tym kojarzy i jakoś tak polubiłam bardzo tę dziewczynę. Niestety przesłuchałam wszystkie jej podcasty i już nie zostało mi nic. I dowiedziałam się, że ma też podcasty takie o życiu, jej różne przemyślenia. Ona mieszka gdzieś na Islandii i zaczęłam słuchać jej podcasty właśnie takie życiowe, nie? No jedna rzecz, która mi się tam nie za bardzo podoba, to ona chce być troszkę za bardzo cool i czasami zbytnio aż przeklina. To się każdemu zdarzy, ja też nieraz tutaj sobie jakąś puszczę, ale ona czasami przesadza i to mi przeszkadza, nie? No ale dobra, pomijając to, bardzo lubię, gdy opowiada o życiu, o swoich problemach, o doświadczeniach właśnie tam związanych z tym, że zmieniła miejsce zamieszkania i tam jest inna mentalność, inne przyzwyczajenia i jest dosyć duży kontrast od tego naszego polskiego, od tej naszej polskiej mentalności, powiedzmy. Są ludzie bardziej tacy wyluzowani. No ciekawe rzeczy opowiada. Nie spodobało mi się jej wypowiedź odnośnie właśnie YouTube i osób, które tutaj tworzą na YouTubie, tak? Jakby zdegradowała osoby, właśnie dlatego mi się to przypomniało, bo akurat zrobiłam taki haul. <laughs> A przecież jest masę dziewczyn, które robią właśnie typowo, filmują swoje życie i w dużej części ich filmy też polega na prezentacji, na pokazywaniu, co kupiły, co polecają, haule i tak dalej. To jest u nich duża część kanału nawet i mają dużo osób chętnych, które chcą to oglądać i się cieszą nawet, że są takie kanały. No ale poczekajcie, no i słuchajcie, i ta jej wypowiedź była coś w ten deseń, że
Ona by się wstydziła przed swoimi rodzicami, gdyby miała takie bezwartościowe filmy nagrywać. Są osoby, które po prostu mają normalne, proste, zwykłe życie, które pokazują, cieszą się tym, co sobie kupią. Czasami nie mają pieniędzy, więc jak sobie nawet coś tam kupią i pokażą, to się tym cieszą. Poza tym YouTube na przykład jest dla nich źródłem dochodu, bo mają, nie wiem, kilka dzieci albo ogólnie ciężką sytuację finansową, albo mają depresję i na przykład ten kanał jest dla nich jakąś odskocznią. I to jest ich cała radość, że mogą porozmawiać do kogoś, że dostają dobry feedback i że czują się takie, że mają ten swój świat. I nagle pojawia się taka młoda dziewczyna i coś takiego powie, to słuchajcie, to jest tak jak policzek. Bo przecież dla nas, ja do tej grupy teraz mogę też się zaliczyć, bo akurat tu nie chodzi o Holę, ale mój na przykład kanał też jest taki o wszystkim i o niczym, ale jest dla mnie kroniką. I ja już to kiedyś powiedziałam, że ja się tak cieszę, że nie, cieszę się, że go mam, ale żałuję, że nie zaczęłam robić tego wcześniej. Bo się wydarzyło w moim życiu tyle zmian przez ostatnie 10 lat, bardzo dużo. To teraz to jest u mnie na razie taka stagnacja od momentu tej korony i tej wojny na świecie, to wszystko jest takie popieprzone teraz, że nieraz naprawdę mi się nawet nie chce nagrywać, nie mam o czym nagrywać, nie mam motywacji, a potem nagle za 2-3 dni wszystko się odwraca o 180 stopni i się budzę radosna i chce mi się, i wszystko mi się chce. Ale ogólnie przez te wszystkie lata naprawdę było tyle fajnych rzeczy i bardzo, bardzo żałuję, bo to jest dla mnie kronika. No trochę to takie było przykre, bo akurat jak usłyszałam ten moment, to mi się ten podcast, to od razu miałam na myśli 3 osoby, które tak sobie obserwuję, właśnie ich kanały, które są oczywiście większe, bo ja to jestem takie, ale są to większe trochę ode mnie, ale właśnie mają tam jakieś takie swoje motywacje, dlaczego też to robią i sobie myślałam, kurde, tak jakby wzięła i chlasnęła teraz tym moim koleżankom w twarz. To jest świństwo. Witamy Was w niedzielkę.
Łączy ich więcej, niż można by przypuszczać, ale przede wszystkim to jedno.
Zarobiste, mamy taką uciechę teraz. Od 2 dni oglądamy rano do kawki.
No.
Proszę bardzo. Tą miotłę trzeba tam schować.
Nikt z tej dwunastki nie straci nadziei.
Weź, Grzesiu, tą miotłę.
Już ich poznałam i mam dziwne
Fajnie, co, Grzesiu?
<laughs> No, mamy ubaw taki, że...
przeczucie, że już niebawem w Stroniu pomimo zimy zrobi się naprawdę ciepło.
O Jezu, przepraszam dziewczyny, jakoś tak dzisiaj źle spałam w nocy. Tak się zimno w ogóle zrobiło. Wczoraj, dzisiaj. Chociaż dzisiaj nie pada, jak na razie przynajmniej, ale tak zimno, że musiałam ubrać szlafrok. I czym ta niedziela właściwie się różni od innych dni w tygodniu? Bo dla nas niczym.
Przez pracę. Nawet nie mogę się cieszyć tym, że dzisiaj właśnie jest niedziela i moglibyśmy sobie z Grzesiem gdzieś pojechać. No i mówię Grzesiowi, że jadę z nim już rano do lodziarni, żeby on sobie przyjechał do domu, to ja dzisiaj posiedzę cały dzień, a on niech sobie trochę odpocznie dzisiaj, bo on wczoraj też cały dzień siedział i w ogóle w tym tygodniu cały czas tam był. Ale on nie chciał. On powiedział, że on woli w pracy wypoczywać niż w domu, bo przynajmniej coś tam od czasu do czasu się dzieje, a on sobie tak nie umie za bardzo zorganizować <laughs> czasu. Dla niego praca to jest wypoczynek. Ja tam sobie zawsze coś znajdę. Jak nie wiecie, jakieś tam domowe obowiązki, to znowu tutaj filmiki, albo sobie poczytam książkę, albo gdzieś pójdę, albo no zawsze coś jest, nie? No i niestety, no i powiedział, że on idzie do lodziarni, a dzisiaj będzie mały ruch, więc po co mamy sobie wchodzić w drogę i się stresować nawzajem. No i znowu zostałam w domu. I taka, powiem Wam, przygnębiająca trochę ta niedziela, bo tak się kojarzy, że rodzinnie, że się spędza, wiecie, razem czas tak inaczej niż to w tygodniu wygląda, a u nas lipa, u nas tak po prostu nie ma i to jest ogromny minus tej pracy w lodziarni. Jeszcze jak wiecie, Was stać na pracowników, a w tym roku nas pierwszy raz nie stać na pracownika. Chociaż jak w zeszłym roku mieliśmy, to i tak pracowaliśmy. Ja byłam nawet częściej w lodziarni, więc nie wiem, jakoś tak to dziwnie w tym roku wygląda, że ja bywałam, nie wiem czy codziennie, ale prawie codziennie byłam też w lodziarni. Grzegorz, to żeśmy się czasami tak właśnie też zamieniali i do tego jeszcze mieliśmy jedną pracownicę. A w tym roku jest to w ogóle niekonieczne. On sobie daje w tygodniu sam radę, bez problemu. No czasami ja jeżdżę, no bo tam wiadomo, trzeba tam lody poodbierać, no to wtedy albo tam jakieś ciasta, albo cokolwiek, no to jesteśmy we dwójkę, nie? A tak to nie. I tak mi się już przykrzy ta praca. I tak jak Wam mówiłam, żeby sobie troszkę tutaj czas jeszcze tak zawodowo wypełnić w tygodniu, złożyłam, słuchajcie, trzy, jak to Bewerbungi, no trzy, no życiorysy i podania o pracę, nie? Do trzech takich butików, które są u nas i ani z jednego nie dostałam odpowiedzi. Co jeszcze kilka lat temu w ogóle nie wchodziło w grę, bo jak gdzieś składałam papiery, to zawsze przynajmniej byłam zapraszana na rozmowę, a poza tym jak mi zależało wcześniej na jakiejś pracy, to ją <laughs> zawsze zdobywałam. A teraz słuchajcie, nikt mnie nie chce. Nikt nie chce, jestem chyba już stara baba, nikomu niepotrzebna do niczego.
Kiedyś, za dawnych, dawnych czasów, to liczyło się doświadczenie w pracy, nie? A teraz liczy się to, żeby być młodym, <laughs> prężnym, dającym się jak najbardziej wyzyskać i żeby mu jak najmniej zapłacić. Takie to oto czasy mamy, kochani. Także to, że całe życie człowiek pracował i się rozwijał i nabierał doświadczenia, to w tej chwili w ogóle nie jest brane pod uwagę. Przynajmniej w niektórych branżach. Ale chyba w większości. To jest taki głupi wiek, nie? Te koło 50 czy po 50, bo tak za stary nie chcą cię w pracy, bo chcą młodych, a za młody, żeby pójść na emeryturę. I tak się człowiek buja, nikomu niepotrzebny.